To był bardzo nudny dzień. Ale nudy? O! Nagle zadzwonił telefon. Halo? Tak? Tak? Nie? Tak? Zaraz będę. Dobra, wszystko załatwione. Teraz możemy załatwić <laughs> najważniejsze, czyli otwieranie, skoro już jesteśmy w Kazoom City! Tak więc szykuj się na opening najnowszych SuperThings Mutant Battle, czyli zmutowana walka? W tej serii SuperThings mamy dwie niesamowite nowości, czyli egzoszkielety oraz poza srebrnymi i złotymi figurkami są też zmieniające kolor, morfujące. Będzie się działo! Jeśli pod tym filmem będzie 5000 łapek w górę, nagram opening 50 saszetek SuperThings Mutant Battle. Kulturalnie zacznę od komiksowego przewodnika. Ostrożnie, ostrożnie. Przypadkowo pociąłem sobie przewodnik. W środku były jeszcze dwie saszetki. Tajna baza złoczyńców. Ale nuda ta moja warta, nic się nie dzieje. Ale co to za hałas? Cześć! Przyniosę ciasto i kilka prezentów. Ha! Myślisz, że mnie zaskoczyłeś, kremowa twarzyczko? Zobaczymy, co o tym myślisz. Color change! Ho, ho, ho! Kiedy się przemieniam, nabywam super nowy atak. Nie spodziewałeś się tego, co? Nie, pewnie, no bla, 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 bla. Ale to nie jest odcinek z czytania komiksów. Ale jeśli chcecie, żebym wam przeczytał cały komiks SuperThings, to napiszcie w komentarzu, a nagram taki odcinek. Okej, pora otworzyć pierwszą saszetkę. Aha, tutaj się otwiera. Ha! Nie przypomina to Super Thingsów, które znam. Dobra, trzeba było to tylko złożyć zgodnie z oznaczeniami i patrzcie, moje jakiś winogron już jest na swojej zmutowanej bazie. A pierwsza saszetka odcinka to... Co ty? Kim ty jesteś, gościu? Ja jestem robaczywym listkiem. Spójrz, tutaj mam taką dziurę. Robak mi wyżarł w głowie dziurę. Teraz otworzymy sobie wielki blister. Ciekawe, co nas czeka w środku. Na nas czeka deszcz saszetek. Zacznijmy od najmniejszej. Puh! Czy znajdę tutaj jakąś mega tajemniczą figurkę? Uuu, wygląda jak zakuty łeb, ponieważ jest to rycerz, ale spójrzcie, jaki ma mały mieczyk. No ja nie wiem, czy coś zwojujesz takim mieczem na wojnie. Teraz srebrna saszetka. Może będzie tutaj srebrna figurka. Proszę, proszę, proszę. A, jest! Ekierka! Kto z was ma problemy z rysowaniem figur geometrycznych? Pisze w komentarzu ekierka. To już nigdy nie będzie problemu z takimi właśnie rysunkami.
Woo! I nie zapomnisz linijki do szkoły. A tutaj kolejny egzoszkielet. Otworzę je oba. Uhuhu. Obym nie pomieszał tylko. Wow, wow, wow. Tak wyglądają moje dwa kolejne Super Thingsy ubrane w egzoszkielety. Patrzcie, ekierka jest w takim wielkim egzoszkielecie z młotem. I słuchajcie, jeśli tutaj pięść wiruje, no to mamy niezły wir, ale popatrzcie też tutaj. On mi przypomina jedną postać z Simpsonów. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeśli macie problem z tym, żeby wcisnąć te elementy, to poproście brata, mamę lub siostrę lub nie wiem, chomika świra. Pamiętajcie widzowie, 5000 łapek i otwieram 50 saszetek SuperThings Mutant Battle. Dobra, zobaczmy, co jest w drugim blistrze. Mamy 10 saszetek, z czego jedna ma inny kolor, więc od niej zacznę. Alright, alright, tutaj będzie złota figurka, tak jest napisane na saszetce. Z tego bardzo się cieszę powodu i jest to Napoleon Super Things Parte. A tak naprawdę jestem piratem, Paweł. Nie widzisz, że mam w ręku hak i opaskę na oku? O, przepraszam, piracie. Myślałem, że jesteś Napoleonem Bonaparte. Nic z tych rzeczy. <laughs> Okej, przecież każdy może pomylić Napoleona z piratem, prawda? Wow, a tutaj jest jakaś toksyczna bomba. Lepiej to ostrożnie odłożę. Uuu, to jest lizak, ale święta już były. A taka fioletowa saszetka skrywa. Wow, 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 ej, to jest klips na pranie i mi się przyda, bo jak wrócę do domu, muszę uprać skarpetki i gacie, serio. Już mi się kończą. Alright, alright. A co tutaj na nas czekało? I jakiś mega kwaśny sok, ale go wygięło, patrzcie. Albo zmroziło mu mózg, bo jest to taki slasher lodowy. Mieliście kiedyś właśnie taką sytuację, że piliście bardzo zimny napój i mieliście tak zwany zmrożony mózg? Proszę, proszę, niech będzie jakaś mega rzadka figurka zmieniająca kolor. Uuu, to jest fotel albo kanapa z dwiema poduszkami. Ale już uśmiechnięta. Dobra, może teraz, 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 teraz. Rzadka figurka złota nie jest, ale jest to... Co? Co to jest? Przepraszam bardzo. Kto mi powie, co to jest? Bo ja nie mam pojęcia. Ej, to... No nie! Winogrono! Ja już mam winogrono! Zapraszam do mnie, bracie, będziemy się winogronić w ogrodzie. Alright! Cokolwiek to znaczy, nie wiem, co to znaczy winogronić, mam nadzieję, że nie będą tam robić jakiegoś tam alkoholu, pędzić jakiegoś bimbru. Dobra, ej, to jest Myślałem, że to wąż, a to normalnie jest papier toaletowy. Patrzcie. Papier toaletowy. Chyba, tak mi się wydaje. Ale z ząbkami, więc jest szorstki. O nie! Super złoczyńca! Aż mnie zapiekły 4 litery. Właśnie tak. Na szczęście na osłodę mam precla. Chociaż precle są raczej trochę takie słone, a nie słodkie. Ale mam precla. Przyznajcie się, kto z was ma dzisiaj urodziny? Odpakowujemy teraz Birthday Boy, czyli urodzinowego chłopca. Chodź tutaj do nas, chłopcze, chodź. <laughs> I pyk. Niesamowity urodzinowy chłopiec polewa tutaj taki oto deser kremem z bitą śmietaną. Paweł, to jest krem mascarpone, a nie bita śmietana. Szanujmy się. Tiramisu. Ale spójrzcie, jak to zmienia kolor. Teraz są zimne, ale podgrzeje atmosferę. No i patrzcie. Tutaj napisane jest fryzer, a ja myślałem, że to jest fryzjer i będę odpakowywał figurkę fryzjera. Ale na szczęście nie! Kto z was lubi chodzić do fryzjera, kto nie? Ja na przykład lubię.
Czy ktoś zamawiał frytki i dwa hot dogi z musztardą? Zapraszam po odbiór.
Ciekawe, jak tutaj zmienią się kolory. Wow, niesamowite! Pora na egzoszkielety. Który wybrać pierwszy? Wezmę Toxic Saw, czyli toksyczna piła. I pamiętajcie, R do R, L do L, tutaj macie opisane wszystko. Wow, ten egzoszkielet podoba mi się chyba najbardziej na razie. Jest niesamowicie ostry i tnie wszystko, co wpadnie pod te piękne ostrza. Au, a, chyba się skaleczyłem. Może wspólnie uda nam się znaleźć ultra rzadkiego morfa. Stone Smash, czyli zgniatacz kamieni. To kolejny egzoszkielet, który sobie odpakujemy. Ja nie mogę! Ten SuperThings to dosłownie zamek z piasku i jest w takim egzoszkielecie. Wielki Stone Smasher. Tymi młotami może rozwalać kamienie na plaży. Rozwalę każdy zamek. Tylko mój zamek z piasku może stać na plaży. Reszta musi płacić podatki od nieruchomości bardzo wysokie. Dlatego wolę je zmiażdżyć, żeby nie musieli płacić. Napisz w komentarzu, który SuperThings spodobał Ci się najbardziej, jaki egzoszkielet zrobił na tobie najlepsze wrażenie, a już w następnym odcinku otworzę 50 saszetek. Do zobaczenia. Cześć!